Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale Fan Gier Tech. Ja jestem Piotr, a dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tym, że Sony oficjalnie ogłosiło istnienie PlayStation pięć Slim. Mamy datę premiery, wiemy, jak będzie wyglądała i co to będzie za konsola. Też w tym materiale, oprócz tego, że powiemy sobie o PlayStation pięć Slim, to chciałbym jeszcze troszeczkę opowiedzieć o kolejnym urządzeniu Sony, które również już jest zapowiedziane i również ma swoją datę premiery, a jest to mianowicie PlayStation Portal. Także zapraszam Was do tego materiału, zaczynamy. To, że Sony wypuściło PlayStation pięć Slim, nie powinno nikogo dziwić. Jest to praktyka stosowana przez firmę Sony od początku istnienia marki PlayStation. PlayStation jeden Slim, znany również jako PlayStation jeden, PlayStation dwa Slim, PlayStation trzy Slim, PlayStation cztery Slim, no i jak to na firmę Sony przystało, PlayStation pięć Slim. Nie ma co ukrywać, że firma Sony jest gotowa na wersję Slim już od ponad roku. Sony dotychczas wydało już trzy modele PlayStation. Model tysiąc, tysiąc sto i tysiąc dwieście. Ja swój model konsoli PlayStation pięć kupiłem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w grudniu. Jest to model konsoli tysiąc dwieście. Posiada on znaczące zmiany, jeżeli chodzi o płytę główną. Jest ona dużo bardziej zmniejszona i przystosowana do mniejszej obudowy. I ma nieznacznie zmieniony układ chłodzenia. Oraz posiada jeszcze kilka drobnych zmian. A więc jak widzimy, Sony od samego początku planowało wypuszczenie na rynek PlayStation pięć Slim. A więc teraz powiemy sobie więcej na temat tej konsoli. Początkową ciekawostką jest nazwa urządzenia, ponieważ wbrew przewidywaniom nie będzie ona brzmiała PlayStation pięć Slim, a po prostu PlayStation pięć. Ale że jest to zmniejszona wersja PlayStation pięć, ja będę ją nazywał po staremu PlayStation pięć Slim. Wiemy już także, że PlayStation pięć Slim ukaże się w dwóch edycjach, podstawowej i Digital Edition. To z kolei przełoży się też na kształt i rozmiar obu konsol. W przypadku PlayStation pięć Slim z napędem jest to różnica osiemnaście procent, a P S pięć bez napędu, czyli Digital Edition, już dwadzieścia cztery procent.
Należy pamiętać, że PlayStation pięć Slim nie jest wersją Pro, ani uboższą wersją P S pięć. Dlatego też urządzenie będzie miało takie same podzespoły jak obecna konsola PlayStation pięć. Jedyną różnicą zgodnie z przewidywaniami jest większy dysk S S D. Tym razem dostaniemy jeden terabajt zamiast pierwotnego osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów. Wraz z prezentacją nowej konsoli Sony dowiedzieliśmy się od razu, że P S pięć Slim trafi na rynek już w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety ta premiera dotyczy jedynie rynku amerykańskiego, a dopiero w następnych miesiącach ma trafić na kolejne rynki. Nie wiemy więc, kiedy dokładnie nowa konsola Sony pojawi się w Polsce. Optymistycznie mówiąc, można się spodziewać tego w okolicach Bożego Narodzenia. Kolejne urządzenie, które zaprezentowało Sony, jest PlayStation Portal. Portal, wcześniej znany pod roboczą nazwą Projekt Q, wykorzystuje funkcję zdalnej gry z PlayStation pięć. Ośmiocalowy ekran L C D pracuje w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p przy częstotliwości odświeżania sześćdziesiąt herców. Ma on wszystkie funkcje i ergonomię kontrolera do gier DualSense z PlayStation pięć. PlayStation Portal ma port U S B C do ładowania oraz gniazdo trzy i pół milimetra do przewodowych słuchawek. Pewnie się zastanawiacie, czy będą opóźnienia w transmisji. Jak na razie recenzenci mogli pograć takie tytuły jak Astro Playroom, Horizon Forbidden West czy Returnal i nikt nie skarżył się na opóźnienia spowodowane tym, że gra jest de facto transmitowana przez Wi-Fi do konsoli, a nie uruchomiona bezpośrednio na niej. Ale jak będzie po premierze, zobaczymy. Konsola ma zadebiutować piętnastego listopada. A więc podsumowywując krótko ten materiał, ten kto jeszcze nie zakupił PlayStation pięć będzie mógł poczekać na wersję Slim w mniejszej obudowie, co na pewno korzystnie wpłynie na to, gdzie można będzie ją postawić i umieścić. Chociaż ja osobiście muszę Wam powiedzieć, że jestem zwolennikiem tych pierwszych wersji, tych podstawowych, tak zwanych F A T, czyli tych dużych, bo jestem po prostu kolekcjonerem i lubię te oryginalne pierwsze wersje. Ale dla kogoś, kto jeszcze nie ma PlayStation, nie kolekcjonuje sprzętu, to taki Slim będzie jak najbardziej w porządku. Co do PlayStation Portal, to powiem Wam, że nie mogę się doczekać. Zastanawiam się, czy nie zamówić go już w preorderze, aby dotarł do mnie na premierę, tak abym mógł go Wam pokazać, bo właśnie to urządzenie mi się bardzo przyda. Powiem Wam, że chciałbym sobie po, zaraz jak skończę sesję tutaj przy telewizorze, to wziąć takie urządzenie naładowane, iść do łóżka i skończyć na przykład rozgrywkę w łóżku wygodnie, y, przed snem, sobie jeszcze chwilę pograć, odejść od kanapy, wygodnie się usadzić, Podłożyć sobie podusie z tyłu, rozwalić się i pograć sobie na takim urządzeniu. Także powiem Wam, że na pewno je kupię. PlayStation Portal to jest coś dla mnie, coś, co chciałem mieć. Wiem, że są dedykowane kontrolery do telefonu, też od Sony, ale ja chciałem mieć takie, bo to będzie miało DualSense'a, tak jak widzieliście, także super, naprawdę fajna sprawa, PlayStation Portal dla mnie. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o PlayStation pięć Slim, czy Wam się podoba, czy nie, jeżeli nie macie jeszcze swojego PlayStation, czy będziecie kupować właśnie tą wersję. I napiszcie również, co myślicie o PlayStation Portal, czy takie urządzenie Wam się podoba, czy Wy byście chcieli je kupić, nabyć, czy je kupicie, dajcie znać. Tymczasem serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, nie zapomnij mi zostawić łapki w górę. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zajrzyj na ten kanał, może materiały, które tutaj umieszczam, Ci się spodobają i postanowisz mnie subskrybować, a mi będzie bardzo miło. Tymczasem na razie. Cześć.